Witam wszystkich serdecznie. Zostałam poproszona o pokazanie łazienkowego albo pokojowego przybornika zrobionego na szydełku. I właśnie teraz pokażę tą bardzo fajną, przydatną rzecz. Będzie to wbrew pozorom bardzo prosta robótka. Przygotować należy tylko kilka akcesoriów niezbędnych, na przykład wieszak. Myślę, że najfajniej będzie wyglądał taki drewniany wieszak. Potrzebna nam będzie jeszcze oczywiście włóczka. I teraz ja niestety nie pomogę Wam i nie znam nazw producentów. Są to włóczki takie z odzysku. Prawdopodobnie jakieś wełenki albo mieszanki akryl z wełną. Nie polecam cienkiej akrylowej włóczki, ponieważ taki przybornik może się po prostu rozciągnąć i stracić swój kształt, być zupełnie już do niczego. Także przemyślcie sprawę, jeżeli chodzi o włóczki. Są to takie średniej grubości włóczki, akurat na szydełko 4,5 cm. Przygotować również należy nożyczki, kilka agrafek. Jeszcze się zastanowię, czy będzie to taki jednokolorowy przybornik, czy użyję również innych kolorków. To już w trakcie pracy będę tutaj modyfikować. Wy możecie zrobić w jakimkolwiek kolorze. Pokazujcie zresztą swoje przyborniki, czy to do łazienki, czy pokojowy taki przybornik, też bardzo fajna sprawa. Jeszcze przygotować należy kilka guzików, z 4 guziki. Ja co prawda nie mam tutaj jeszcze przygotowane, ale na pewno będą potrzebne, żeby zamocować tutaj do tego wieszaka i będą pełnić taką dodatkową funkcję. Można zawieszać jakieś różne woreczki, na przykład na płatki kosmetyczne. Będzie również to taką dodatkową pomocą. Także z 4 guziki. Fajnie będą wyglądać guziki drewniane. Ja muszę jeszcze poszukać w swoich zapasach, także jeszcze tutaj się nie przygotowałam tak do końca na 100%. I teraz wszystko zależeć będzie, ile zrobicie oczek początkowych od tego, jaką macie grubość włóczki. Ja proponuję zrobić 51 oczek początkowych. Właśnie mam taką grubość, zrobiłam sobie próbkę, 4,5 mm szydełko i tutaj akurat wychodzi mi 30 cm ta odległość. Na tym zawiesimy nasz przybornik. I jeżeli macie cieńszą włóczkę albo jakąś grubszą, po prostu odmierzcie sobie tutaj, ile trzeba zrobić oczek łańcuszka, żeby pasowało, zupełnie pokrywało tą poziomą deseczkę w naszym wieszaku. Tak jak powiedziałam, ja proponuję zrobić 51 oczek łańcuszka. To jest tylko taka moja propozycja, ponieważ akurat mam taką grubość włóczki. Tak naprawdę nie ma znaczenia dokładna ilość oczek, ponieważ nie wpłynie to za bardzo na dalszą część wzoru. Wszystko zależy od tego po prostu, jaką macie grubość, jakie macie szydełko. Nie wybierajcie zbyt cienkich włóczek, żeby Wam się nie rozciągnęła ta robótka. Robimy pętelkę, zmniejszamy tą pętelkę i wykonujemy 51 oczek łańcuszka. Przerobię dokładnie taką ilość oczek. Wychodzi to około 35 cm u mnie akurat. Jeśli Wy potrzebujecie zmodyfikować tą liczbę, to śmiało. I za chwilkę przed nami dalsza część pracy. Mój łańcuszek już gotowy. I teraz zabieramy się za pierwszy rząd naszej robótki. W zasadzie już każdy następny rząd będzie identyczny. Będą to półsłupki nawijane. Półsłupki nawijane to taki drugi rodzaj półsłupków, troszkę mniej popularny. Ja bardzo lubię przerabiać właśnie tymi półsłupkami, ponieważ są takie ciut wyższe od tych zwykłych, szybciej się przerabia, dosyć zwarty ścieg i też nie będzie dziur w naszej robótce, o ile macie odpowiednią, tak jak mówię, grubość włóczki i szydełka. No dobrze, ale pierwszy rząd rozpoczynamy od razu od zrobienia narzutu. 51 oczek już zrobionych i od szydełka odliczamy dwa oczka w lewo. Raz, dwa. W to drugie oczko Wbijamy szydełko pod jedną pętelkę i tutaj robimy pierwszy półsłupek nawijany, czyli proszę zrobić narzut, wyciągnąć pętelkę dosyć długą, o ile się da. 3 pętelki mam już na szydełku, 3 niteczki i teraz robimy narzut. Przeciągamy przez wszystkie 3 i już pierwszy półsłupek nawijany zrobiony. Kolejny narzut, w następnym oczku pod jedną pętelkę wbijamy szydełko i znów robimy półsłupek nawijany. 3 niteczki, przeciągamy. Tak proszę zrobić do samego końca, do ostatniego oczka. W tym rzędzie, jak i w każdym następnym powstanie nam 50 półsłupków nawijanych. To jedno oczko, 51 robiliśmy, to jedno oczko było takim oczkiem zwrotnym. A więc robimy do samego końca tego rzędu 50 półsłupków nawijanych. Warto sobie jeszcze policzyć, żeby nam się wszystko zgadzało. Pierwszy rząd skończony. Do samego końca robiliśmy półsłupki nawijane, 50 półsłupków nawijanych. I tak już będzie wyglądał każdy następny rząd. Jak rozpoczynamy ten rząd? Odwracamy niejako na drugą stronę ten nasz paseczek, tak żeby pętelka była z prawej strony teraz. I robimy powrót. Każdy następny rząd będzie się rozpoczynał najpierw od jednego oczka łańcuszka. Następnie proszę zrobić narzut i szydełko wbijamy tak troszkę nietypowy sposób. To będzie takie moje małe urozmaicenie. Dosyć dużo szydełkuję i czasami coś warto dla takiej świeżości coś pozmieniać. Do tej pory wbijaliśmy szydełko zawsze w oczko, to górne oczko, pod dwie pętelki, tutaj te górne, ten warkoczyk na samej górze. Ale tym razem proszę wbić szydełko pomiędzy półsłupki. O tutaj zobaczcie, rozchylam półsłupki pomiędzy pierwszy a drugi półsłupek. Wbijam szydełko, czyli nie w oczko, a pomiędzy półsłupki. I tutaj wykonuję pierwszy półsłupek nawijany. I tak już proszę robić z każdym następnym półsłupkiem. Pomiędzy półsłupkami się wbijamy. I teraz dlaczego podjęłam taką decyzję?
Przy zmianie rzędów powstaje nam taka pewna struktura. Tutaj pewnie zauważyliście już nieraz, bo nieraz szydełkowaliśmy tym ściegiem, że powstaje nam taka struktura. Nie jest jednolity nie jest jednolita ta robótka. Tutaj jest taka bardziej pofałdowana, z tej strony troszkę inaczej wygląda, a jak wbijemy szydełko pomiędzy te półsłupki, to zniknie nam to pofałdowanie i będzie taki jednolity wygląd tej naszej robótki. No tak akurat tutaj nie jest to jakoś szczególnie wymagane, to jest po prostu taka nowa rzecz, którą polecam. I już robimy również w każdym następnym rzędzie taką metodę. Pomiędzy półsłupki wbijamy się i wykonujemy w każdym rzędzie 50 półsłupków. To warto pilnować. Dzięki tej metodzie prawa strona, jak i lewa strona są praktycznie identyczne. Jeśli byśmy wbijali się w oczka, byłyby widoczne takie pofałdowania. Prawa i lewa strona identyczne. To powiedziałam, 50 półsłupków liczymy sobie, żeby nam krzywo nie wyszło, żeby nam nie wyszedł krzywy ten prostokąt. I właśnie teraz przed nami dosyć dużo pracy. Wykonujemy co najmniej 50 cm. Za chwilkę przerobię to wszystko, powiem Wam dokładnie, ile rzędów ja zrobiłam, tych rzędów półsłupków. Także naprawdę dużo pracy. Przykro mi też, ale niestety nie powiem, ile dokładnie zużyłam tej włóczki, ponieważ mam w takich kulkach, nie wiem ile to jest metrów, także no troszkę będziecie musieli tutaj poradzić sobie sami. Przerabiamy teraz dużą ilość rzędów, około 50 cm i powiem co dalej. Dużo pracy za nami. Zrobiłam 64 rzędy półsłupków. U mnie wychodzi to 47 cm. Mówiłam około 50, ale za chwilkę dorobimy jeszcze kilka rzędów. Przygotowałam tutaj już sobie agrafki, żeby pozaznaczać, dokładnie wyliczyć Wam, ponieważ w tym 65 rzędzie będziemy wykonywać dziurki na guziki. Dziurki będą 3 i 3 guziki oczywiście. Może jeszcze tylko wspomnę, u mnie szerokość ten przybornik ma 34 cm, ale jeszcze będziemy po bokach dorabiać tutaj 1-2 rzędy.
47 cm długości, nie mieści mi się już tutaj w kamerze, więc zgięłam na pół. I teraz w tym 65. rzędzie, tak jak powiedziałam, zrobimy dziurki na guziki. Ja dokładnie Wam tu wyliczyłam. I już zabieramy się, tylko tutaj sobie porządnie poukładam. Wy nie musicie przygotowywać agrafek, bo ja będę wszystko Wam tutaj tłumaczyć, aby na bieżąco zrobić. Ja po prostu sobie powyliczałam, żeby wyszły nam 3 dziurki na guziki. I teraz odwracamy tak, żeby pętelka była z prawej strony. I 65. rząd wykonujemy następująco. Będzie troszkę liczenia, niedużo. Rozpoczynamy tak jak zawsze do tej pory od jednego oczka łańcuszka. Narzut i półsłupek wbijamy pomiędzy półsłupki. Ciekawa jestem, jak Wam się podoba w ogóle ten ścieg. Niby różnica mała, a jednak jest. A więc tak, robimy pierwszy półsłupek i obok siebie tych półsłupków ma być 3. 3 na początku półsłupki, a więc pierwszy, drugi pomiędzy następnymi półsłupkami, półsłupki nawijane oczywiście robimy, i trzeci. I teraz zrobimy dziurkę. Proszę zrobić 3 oczka łańcuszka, ponieważ w podstawie ominiemy 3 półsłupki. Raz, dwa, trzy. Następnie narzut. I tak jak powiedziałam, omijamy 3 półsłupki z rzędu. Następny byśmy zrobili tutaj pierwszy, drugi, trzeci i dopiero robimy pomiędzy czwartym a piątym półsłupkiem kolejny półsłupek. O, już. I tak wygląda dziurka na nasz pierwszy guzik. Omijamy niejako 3 półsłupki i już jest zrobione. I teraz już mamy pierwszy z 18 półsłupków, ponieważ teraz pod rząd musimy zrobić 18 półsłupków i ja sobie zaznaczyłam do tego miejsca, zrobię 18 półsłupków i będzie kolejna dziurka. Kolejna dziurka będzie ciut mniejsza. Ja Wam tutaj wszystko wyliczyłam, żeby nam się zgadzało z ogólną liczbą półsłupków w rzędzie, czyli 50 półsłupków powinno być. I tak policzyłam, żeby Wam się zgadzało. A więc robimy 18 półsłupków nawijanych. Pierwszy zrobiony i zaczynamy liczenie już z następnymi. Ja zrobię sobie krótką pauzę.
18 półsłupków nawijanych już zrobiłam. Doszłam do miejsca, które sobie zaznaczyłam, więc ja wypinam agrafkę i robimy kolejną dziurkę. Tym razem dziurka będzie ciut mniejsza. Dwa oczka łańcuszka proszę zrobić. Raz, dwa. Dalej narzut. I tak jak w tamtym przypadku omijamy dwa miejsca, w których powinniśmy zrobić półsłupki, a więc następnie byśmy zrobili tu półsłupek, tutaj, a my zrobimy dopiero pomiędzy trzecim a czwartym z rzędu półsłupkiem. Jest ona mniejsza, żeby nam się tutaj zgadzała szerokość tego rzędu. Trzeba wziąć pod uwagę taką wielkość guzików, żeby, <clears throat> przepraszam, żeby tutaj Wam po prostu przeszły przez te dziurki, ale myślę, że nie będzie problemu. I znów zaczynamy odliczanie. 18 półsłupków nawijanych trzeba zrobić pierwszy zrobiony i znów liczymy 18 półsłupków. Znów 18 półsłupków nawijanych zrobione. Już są. Wypinam więc sobie mój znacznik i robimy kolejną dziurkę, tym razem po tej lewej stronie. Dziurka będzie taka sama jak po prawej, czyli robimy 3 oczka łańcuszka, następnie narzut i omijamy 3 miejsca, w których powinny być półsłupki. Dopiero w czwartym, pomiędzy czwartym a piątym półsłupkiem wykonujemy pierwszy półsłupek i tutaj na samym końcu, jak i na początku były 3 półsłupki, tak i tu na końcu muszą być 3 półsłupki nawijane. Ja zawsze na końcu robiłam półsłupek pomiędzy ostatnim półsłupkiem z rzędu a oczkiem łańcuszka. Tak wbijałam tutaj pomiędzy to miejsce i powstało nam rząd dziurek. I teraz jeszcze musimy zrobić dwa zwyczajne rzędy półsłupków, a więc odwracamy na drugą stronę. W 66 rzędzie zrobimy same półsłupki nawijane, dwa rzędy półsłupków. W każdym rzędzie musi być 50 oczek i teraz podpowiem Wam, jak przerabiać te dziurki, żeby właśnie nam się zgadzało Te 50 półsłupków, przepraszam, nie oczek, tylko półsłupków, w zasadzie oczek też. <laughs> A więc tak, rozpoczynamy od jednego oczka łańcuszka, chyba nawet, o, miałam zrobione. A więc jedno oczko łańcuszka, następnie w tym 66. rzędzie przerabiamy półsłupkami wszystkie te miejsca, gdzie trzeba tutaj wbić szydełko, czyli po prostu coś, co robiliśmy. A więc robię tutaj, akurat mi wychodzą dwa półsłupki, że jest możliwość zrobić. Następnie zrobiliśmy dziurkę, która była zrobiona u góry 3 oczka łańcuszka i u podstawy ominęliśmy też 3 półsłupki. Tyle, że żeby Wam się zgadzała ogólna liczba półsłupków w rzędzie, czyli 50, w tej dziurce musicie zrobić aż 4 półsłupki, czyli o jeden więcej niż powinno być. Zaufajcie mi, ja już to sprawdziłam i gdybyście zrobili tak po prostu jak ominęło się te 3 półsłupki w rzędzie, zabrakłoby nam w ogólnej liczbie. Czyli tak, na łańcuszku zawiesiliśmy 4 półsłupki nawijane i dalej normalnie przerabiamy półsłupki. Dochodzimy aż do miejsca, w którym jest druga dziurka. Tutaj były dwa oczka łańcuszka, u podstawy ominięte dwa półsłupki i zgodnie z tą zasadą z początku, tutaj na tym środkowym łańcuszku wykonujemy 3 półsłupki nawijane, czyli o jeden więcej. W ostatniej dziurce, tak jak na początku, 4 półsłupki nawijane. I dalej nam na końcu zostaną 3 do zrobienia i powinna Wam się zgadzać liczba oczek. Ale jeszcze na samym końcu, jak już zrobicie ten 66. rząd do końca, policzcie, bo może rzeczywiście coś tu się pokręcić. Powinno być 50 półsłupków w rzędzie i następnie rząd 67 wykonujemy w każdym oczku po jednym półsłupku nawijanym.